I kolejni goście teraz w naszym studiu. Myślę, że to słońce, które na nich pada, dodaje im takiej aury, którą oni tak naprawdę roztaczają wokół siebie już od wielu, wielu lat. Teraz, drodzy Państwo, porozmawiamy o Zuzie Szacun. Zuza kiedyś była naszym gościem, kiedyś nawet pojawiła się w naszym studiu. Już od 4 lat wszyscy możemy pomagać małej Zuzi. No właśnie, małej Zuzi. Zuzia to już chyba coraz większa dziewczynka, prawda? Nie przedstawiłem Was, więc co teraz zrobię? Sylwia Brzostowicz, Fundacja Dzieciom Zdążyć z Pomocą i Piotr Jóźwiak, Akcja dla Zuzy. No to co u Zuzy?
No Zuza zbliża, w tym roku będzie kończyła 6 lat. Także faktycznie nie jest już małą dziewczynką, jak zaczęliśmy 4 lata temu, no to wtedy można było powiedzieć, tak, była mała. Natomiast jej stan zdrowia nadal jakby utrzymuje się na takim etapie, który definiujemy właśnie w taki sposób bardzo na miękko, że tak, mała Zuza, bo ona zawsze dla nas będzie mała, bo to był jakby od samego początku kierunek, który nam towarzyszył. W tej chwili oczywiście wraz ze wzrostem i rozwojem dziecka zmieniają się jego struktura wewnętrzna rośnie. W związku z tym jest szereg zmian, które są istotą jak gdyby w dalszym procesie leczenia, rehabilitacji, doprowadzając ją do w miarę lepszego stanu zdrowia. Oczywiście wiąże się to też nie tylko z bardzo drogim procesem rehabilitacji całorocznym, leczeniem farmakologicznym również, jak i kosztami związanymi chociażby z wymianą sprzętu, który służy do codziennego funkcjonowania Zuzy, jak wózek domowy na przykład, jak fotelik do przewożenia w samochodzie. I to są rzeczy, które napawają nas dość dużą jakby wokół tego też się skupiamy, organizując różne przedsięwzięcia. No, w tym roku przyspieszyliśmy naszą akcję, chociaż termin jest taki sam jak w ubiegłoroczny, bo w ubiegłym roku zrobiliśmy Bezmiar Wrażeń 18 i 19 maja. W tym roku akcja, finał akcji jakby dzisiejszy przypada 17, bo mamy 17 maj. Natomiast nie jest to pierwsze wydarzenie, które towarzyszy tej czwartej edycji, bo to było cykl wydarzeń. Rozpoczęliśmy już w kwietniu, we wtorkowy open mic'i w pawilonie Nowej Gazowni. Ewa Nawrot prowadzi warsztaty wokalne i tam rozpoczęliśmy, zrobiliśmy inaugurację tej czwartej edycji.
Później zrobiliśmy w ubiegłym tygodniu w klubie Opcja też bardzo ciekawe, fajne wydarzenie, gdzie znowuż zaprzyjaźnieni artyści przekazali szereg prac na ten cel, które można było zakupić, które licytowaliśmy wspólnie. Był oryginalny pokaz kolekcji koszulek, grafik Moniki Lisieckiej, którą bardzo chcieliśmy serdecznie pozdrowić z tego miejsca również, jej siostrę Małgorzatę, naszych przyjaciół również z Galerii Jest.
Pozdrawiamy, tak jest.
Ale to nie jest żadna rodzina z dzisiejszym bohaterem finału.
Nie, mówimy tylko o tym, że jakby dzisiejsze wydarzenie, które będzie w pawilonie Nowej Gazowni, jest jakby kontynuacją tego, co zaczęliśmy 28 kwietnia, a co nie kończymy na dniu dzisiejszym, bo kończymy to w przyszły wtorek, 28 maja bodajże, o ile mnie data nie myli. W każdym razie jest to ostatni wtorek maja, również w pawilonie Nowej Gazowni podczas Open Mic'a, również z artystami Ewy Nawrot.
Dokładnie, 28 maja.
Tam zrobimy podsumowanie tej akcji, tych wszystkich wydarzeń i podziękujemy wszystkim osobom, które w tym roku dołączyły się do tego celu, a jest on spowodowany tym, że Zuza jest u progu zabiegu chirurgicznego, który ma na celu przeprowadzenie zabiegu ucięcia bodajże ścięgien wokół bioder i jest to niezbędne do prawidłowego wzrostu i stawu biodrowego, który ma. Jest to bardzo kosztowne przedsięwzięcie. No być może dla niektórych nie, ale dla nas i dla rodziców, jak gdyby Zuzy 30 tysięcy zebrać na tą operację, to jest naprawdę bardzo spory wysiłek finansowy, dlatego wspólnie z przyjaciółmi, którzy od 4 lat dołączają do tej akcji, wspólnie z Fundacją Zdążyć z Pomocą, zorganizowaliśmy tutaj dzięki zaangażowaniu przede wszystkim Sylwii i dzięki uprzejmości Estrady Poznańskiej, co jest też szalenie ważne, bo w tym roku dołączyła, tak jak w ubiegłym firma Jest, to dzisiaj Estrada Poznańska jest naszym przyjacielem tej akcji, która udostępniła nam tą przestrzeń. I stąd też możemy się dzisiaj spotkać i chcielibyśmy wszystkich na pewno na ten wieczór zaprosić, a o szczegółach myślę, że już powie
Serdecznie zaprosić.
Właśnie, Piotr Lisiecki to tak naprawdę, no, nie finalista, ale bardzo, bardzo wysoko dotarł w programie Mam Talent.
bardziej Sylwia.
Piotr Lisiecki bardzo udziela się tak charytatywnie.
Tak jest.
Ja wchodziłem na jego stronę, na jego fanpage i tam mnóstwo zdjęć z jakichś takich właśnie działań charytatywnych.
Tak, no myślę, że jest to osoba bardzo zaangażowana. Przede wszystkim może nie jest osobą bardzo charyzmatyczną, bo nie jest jakiś energiczny, ale przez sposób tego, w jaki zachowuje się na scenie, przyciąga ludzi, przyciąga odbiorców.
Jest wielu fanów jego muzyki. Zresztą Piotrek wydał w zeszłym roku płytę, była trasa koncertowa.
Jest złota płyta.
Jest złota płyta. W tym roku przygotowuje się do wydania kolejnej płyty. Także no cieszymy się, że po prostu udało nam się go zaprosić i że zaangażował się też w naszą akcję.
Ale był jakiś taki problem? Musieliście jakoś go długo namawiać?
Znaczy przede wszystkim może problem nie było problemu z namawianiem go, natomiast kwestia była tego, że mieliśmy bardzo mało czasu na organizację wszystkiego. To było w zaledwie praktycznie 10 dni. Mam nadzieję, że ludzie dopiszą, na to przede wszystkim liczymy. Cel jest szczytny. Przygotowaliśmy wiele atrakcji w trakcie tego wieczoru. Między innymi jest przekazana biżuteria przez panią Beatę Tyszkiewicz marki Yes. Wyjątkowa biżuteria do zdobycia właśnie w trakcie dzisiejszego wieczoru. Będzie prezes fundacji Stanisław Kowalski. Szereg znakomitych gości, różnego typu konkursy i do zdobycia naprawdę świetne, świetne nagrody, a cały dochód oczywiście z imprezy jest przeznaczony dla Zuzy.
No to właśnie w jaki sposób wesprzeć Zuzę podczas tego koncertu?
Wesprzeć Zuzę można w postaci przekazując jej darowiznę. W trakcie imprezy będzie trwała zbiórka dla Zuzy. Będą również liczne, liczne konkursy. My wszystkich serdecznie zapraszamy do wzięcia udziału. To są niewielkie naprawdę koszty, a każda złotówka może tutaj w tej sytuacji pomóc.
30 tysięcy złotych. Tyle potrzeba na koszt operacji bioder.
Operacji.
30 tysięcy złotych.
Dokładnie.
Ile w tym momencie brakuje? Jesteście w stanie określić?
Nie mówimy o tym, ile w tej chwili brakuje, tylko bo myślę, że nie uda nam się zebrać tej kwoty, chyba że społeczeństwo nasze okaże się no, na tyle hojne i będzie chciało przyjść i posłuchać kolejnego wspaniałego artysty, który w ramach tej czwartej edycji dołącza do szeregu grona artystów, którzy już wcześniej występowali również. I to dzięki im zaangażowaniu i poświęceniu czasu na przygotowanie też materiału, czy znalezienie czasu w ogóle, żeby przyjść i wystąpić w takim przedsięwzięciu, jest już dużym ukłonem w tą stronę, w którą robimy. Natomiast przygotowujemy to tak samo jak każde wydarzenie pod tym kątem, żeby to było ciekawe, zróżnicowane pod kątem estetycznym, artystycznym. Stąd też inne wydarzenie w opcji, inne wydarzenie u Ewy Nawrot w Open Micu, inne wydarzenie dzisiaj, po to, żeby każdy mógł w tym wszystkim znaleźć coś dla siebie I żeby przychodząc wiedział, że po prostu przychodzę, nie wiem, daję swoją cegiełkę na ten cel i po prostu w zamian dostaję bardzo ciekawy materiał artystyczny, mogę spędzić kilka godzin naprawdę w bardzo fajnym, miłym, w miłej atmosferze, bo no, dokładnie, także myślę, że jeżeli pogoda dopisuje, jest wiele
W miłym towarzystwie.
Jeszcze?
atrakcji plenerowych, godzina 20, bo o 19 zaczynamy to wydarzenie, o godzinie 20 rozpocznie się koncert, który poprzedzi oczywiście krótkie materiały prezentujące i fundację, moment powstania, założenia, w ogóle ideę, cel fundacji Zdążyć z Pomocą, jak i to, jakim ideą my się kierujemy, organizując po raz czwarty akcję Pomagam dla Zuzy. I każdy może pomóc, wystarczy być dzisiaj z nami o 19 w pawilonie Nowej Gazowni. To jest u zbiegu ulic Chwaliszewo a Ewangelicka.
Ewangelicki. Ewangelicka 1.
Tuż przy kontenerach, także zaraz po tym można iść sobie na kontenery, posiedzieć przy warcie, także na pewno będzie bardzo miło.
Bardzo blisko.
Nie będzie, tak jak Sylwia mówiła, mocnej, energetycznej muzyki, tak jak było chociażby w Pomagramie w ubiegłym roku, ale właśnie na tym polega też przewrotność jakby tych przedsięwzięć, bo nie chcemy jakby być monotematyczni w kierunkach muzycznych, tylko zapraszać artystów z różnego jakby z różnych kierunków, które grają, i Piotr Lisiecki prezentuje taką bardzo wrażliwą, melancholijną muzykę, która myślę, że znajdzie uznanie nie tylko w płci pięknej, która z pewnością doceni jego urok osobisty, ale przede wszystkim wśród ludzi, którzy naprawdę cenią sobie taką wrażliwą duszę, jaką z pewnością Piotr ma.
Enigmatyczną.
Nie wiem, jak się to Wam udaje. Od 4 lat organizujecie akcję Pomoc dla Zuzy i rzeczywiście ta akcja jest za każdym razem inna, ale za każdym razem fantastyczna. Bardzo Wam dziękuję za udział w naszym programie. Sylwia Brzostowicz, Fundacja Dzieciom Zdążyć z Pomocą i Piotr Jóźwiak, Akcja dla Zuzy. Drodzy Państwo, znowu się na chwilę rozstaniemy, ale jeszcze dzisiaj jeden gość przed nami.